Zawsze, kiedy odwiedzamy jakąś stronę internetową, to mamy pewien pasek zaufania, który się obniża lub zwiększa w trakcie, kiedy przeglądamy dalej tę stronę, że po prostu wykonamy to, co chcemy zrobić. Wchodzę na jakąś stronę, żeby zamówić kombuczę i idzie majówka, więc chcę wiedzieć, czy moja paczka dotrze, ale na stronie głównej nie widzę żadnej informacji, na przykład zamów do czwartku, aby mieć kombuczę na majówce. Nie ma tej informacji. Jakie są inne jeszcze aspekty, kiedy to zaufanie odbiorcy może spadać? Brak informacji, których oczekuję, właśnie tej informacji, czy zamówienie dotrze, jak jest pakowane, jaki jest kurier, jakie są metody płatności. Jeżeli nie mamy tego w łatwo dostępnych miejscach, bo nie musi to być oczywiście wielki baner, InPost, Blik, tutaj zapłacisz tym i tym. Oczywiście, że nie. Zamiast tego okienka po prostu kurier, chcę wiedzieć, czy to jest kurier InPost, DPD. Na przykład znam mojego kuriera z InPostu, który tutaj dostarcza do mnie paczki i zawsze mogę się z nim skontaktować, jeżeli nie będzie mnie akurat w domu. Kolejna rzecz, jaka może być, troszeczkę skamerski design, czyli w momencie, w którym widzimy, że ta strona troszeczkę coś tu się wykrzacza, coś tu jest niekoniecznie, tu są jakieś elementy kodu, coś jest nie tak, no to już automatycznie to zaufanie spada, bo widzimy, że chyba ktoś tutaj nie dopilnował, jak ma ta strona działać. Inną kwestią są na przykład wyskakujące cały czas pop-upy. W momencie, w którym pierwszy raz wchodzę na stronę, zaskakują mnie trzy okna i już od razu chcą mi dać rabat za zapisanie się do newslettera. Nie znam Twoich produktów, nie wiem, czy rzeczywiście chcę zamówić. Jeżeli na samym wstępie nie dajesz mi przejść do tego mięsa tej strony, że tak powiem, to gimnastyka zamykania tych okien na telefonie czy na kompie. A to już od razu psuje wrażenie. Gdy strona wolno się ładuje. Kiedy przechodzę z karty do karty i nie jest to takie troszeczkę od razu, nie widzę, że coś się zmienia, to nie chodzi o to, że ta strona ma być od razu po kliknięciu, że to ma być z prędkością światła, ale jeżeli widzę chociaż, że rzeczywiście ta strona się ładuje, że już jest na przykład menu, już się załadowało, że rzeczywiście to jest w procesie, a nie, że widzę przez kilkanaście sekund biały ekran i nie wiem, co się dzieje, no to też to zaufanie słabnie i ten pasek zaufania maleje zdecydowanie. A co się dzieje w momencie, w którym ten pasek spadnie? No to oczywiście wychodzimy z tej strony, nie włączamy jej na jakiś czas, albo w ogóle do niej nie wracamy, bo było to nieintuicyjne. To są rzeczy, o których nie myślimy na co dzień, ale rzeczywiście tak jest. Jeżeli komuś źle operuje się na jakiejś stronie, to nie będzie on na nią wracał. Dlatego to porównanie do takiego paska staminy to jest bardzo fajna rzecz, bo musimy fajnie operować tym paskiem, tak żeby on był na zadowalającym poziomie i nawet jeżeli z czegoś korzystamy, kosztem czegoś, to jeżeli usuniemy jakąś funkcjonalność, to zastąpmy ją inną, która podniesie z powrotem ten pasek. Spróbujmy zachować balans, bo oczywiście wiem, że nie zawsze jesteśmy w stanie wszystkim się zająć, ale róbmy to świadomie. I tak jak robimy to w Obfitości oczywiście. Wpadaj koniecznie na obfitość.com.